Tych wydarzeń jest cała masa.
Tegoroczne Bachanalia to 60 rozrywkowych i kulturalnych propozycji rozłożonych na 2 tygodnie. Wbrew obiegowej opinii miłośników disco polo, na którą studenci pracowali przez kilka poprzednich lat, w ramach studenckiego święta startuje tygodniowy program Kulturalny Student.
Studenci zgłaszali inicjatywy, które akceptował parlament. I myślę, że to połączenie, tak jak mówiłem, takich komercyjnych imprez z tymi bardziej ambitnymi, no w tym roku rzeczywiście będzie funkcjonować dobrze.
Przed studentami zatem pokazy w ramach letniego kina, spektakl teatralny czy jazzowe koncerty. Organizatorzy mimo wszystko jedną nogą pozostają w starej konwencji, przynajmniej 22 i 23 maja.
W czwartek wystąpi zespół Don Góralesko, Kamil Bednarek oraz Lux Torpeda, a w piątek troszkę disco polo, czyli zespół Boys oraz Westban.
W tym roku wracają również wybory Miss Bachanaliów.
Kandydatka z numerem 9, pani Katarzyna Marczuk. Gorące brawa!
Do finału dostało się już 12 studentek. Koneserzy kobiecej urody nie doświadczą jednak wyjścia w bikini czy bieliźnie. Dziewczyny pokażą się w strojach wieczorowych, koktajlowych i sportowych. Bachanalia 2014 to również renesans zjazdu na byle czym. Na razie zgłosiło się 6 drużyn. Wszystkie wehikuły muszą spełniać kryterium bezpieczeństwa.
Musi zapewniać bezpieczeństwo uczestników i drużyny startującej tym pojazdem. Musi być stabilny, posiadać sprawne hamulce oraz być pozbawiony ostrych krawędzi, które mogą wyrządzić krzywdę.
Tematem przewodnim tegorocznych bachanaliów jest wieś. Bawimy się od 12 do 24 maja. Szczegółowy repertuar na stronie internetowej.